Dzień dobry albo dobry wieczór, bo nie wiem, jak wam wypadło. Z nostalgią patrzę na ten domek i mówiąc tak między nami, współczuję Ali. Mierzy się teraz z uczuciami, które zazwyczaj chowała bardzo głęboko po to, aby mieć taką gardę, która na wszelki wypadek zawsze broniła ją przed braćmi. Bracia ją kochają, ale pięciu, no nie tak wrażliwych osobników płci męskiej jak Ala zawsze dawało jej popalić. W tej chwili jest na swoim i może z całego serca kochać, płakać i okazywać takie uczucia, jakie chce. Teraz wie, że nikt jej nie zrani. Bracia odgrażają się, że przyjadą. Mam nadzieję, że uda jej się układać wszystkie sprawy zgodnie z tym, jakby chciała je widzieć. Hej, hej, tu Tutka. Szczerze mówiąc, jestem poruszona. Zaraz wam powiem, jak to widzę, ale jest godzina ósma. Po tych emocjach na chwilę wyślę Ale spać, bo to jest chyba jedyny moment i muszę wam pewne rzeczy wytłumaczyć. Ala siedziała prawie do trzeciej czy czwartej rano i przeszukiwała skrzynki, pudełka, pudła na kapelusze pani Marii. Zapragnęła mieć jej zdjęcie i postawiła jedno z nich na swoim biurku, ale nie spodziewała się, że znajdzie dużo dziwnych zdjęć. To zdjęcie pamięta, to jest pani Maria Blichard. To był jeden z ostatnich sylwestrów. Zajdźmy może troszkę, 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 troszkę w ten sposób do oglądania. Zajdźmy, podejdźmy. To jest zdjęcie pani Blichard jakieś dwa tygodnie przed śmiercią, a tutaj wspólne wygłupy pani Marii i Ali. Ale najbardziej zdziwiły Ale zdjęcia, których nigdy wcześniej nie widziała. I w pierwszej chwili nie wiedziała, na kogo patrzy. Wejdźmy piętro wyżej. I Ala niby chciała się o tej czwartej położyć spać, ale nie była w stanie tego zrobić. Biła się z myślami. Proszę, tu jest portret tej kobiety. Taki spory, bym powiedziała nawet. Też go nigdy nie widziałam. W ogóle nie zna tej kobiety. Tutaj jedno z ładnych, artystycznych zdjęć pani Blichard. Ale lubi fotografować. Była taką nadworną kronikarką swojej rodziny.
Bardzo mi się to zdjęcie podoba. Nawet nie chcę mocniejszego wysycenia barw tutaj. Bardzo mi się podoba taka pastelowa, tęczowa, subtelna delikatność. Śpij, Ala, śpij, my grzebiemy ci po domu. Tu jest również zdjęcie pani Blichard i kilka szokujących zdjęć, o których nie wie, co ma myśleć. Znowu ta kobieta, ale w pewnym momencie przyjrzała się czemuś niezwykłemu. Popatrzcie na oczy. Tutaj. Nie skacz mi, nie rób tak, bądź ludzkie panisko. Tutaj, tutaj. I popatrzmy tu. I spójrzmy tu. Te same oczy. Udało mi się poprosić kota, żeby łaskawie był, poszedł do miseczki, zlazła ze mnie i z klawiatury i być może w tej chwili wybaczycie mi poprzednie niedoskonałości. I sądzę, że Ala mm, ma ogromną ochotę zrobić wszystko, co w jej mocy, aby wskrzesić panią Blichard, ale drogi życia mają swoją kolej. Nie wiem, czy do tego kiedykolwiek dojdzie, ale sądzę, że ona odczuwa w tej chwili bardzo dużą pustkę. Żal, robi sobie po cichutku wyrzuty, że mogła zapytać, mogła częściej chętnie coś robić. Chociaż była bardzo czuła, opiekuńcza, ich stosunki były bardzo dobre. Fascynuje ją ta dziewczyna i może to jest taki główny punkt programu, dlaczego jeszcze bardziej chce się grzebać, jeszcze głębiej w historii życia pani Blichard. W tej chwili niech ona sobie śpi. Pada, jest jakoś tak smutno, smętnie, a przynajmniej jest cieplej, bo w nocy było bardzo, bardzo zimno. Alu, ty już wstałaś? Czy jakieś odgłosy dziwne tutaj dochodzą? Ja będę musiała chyba pod tym jedynym krzakiem kwitnącym, no bo trudno nazwać taką roślinkę drzewem, postawić ten nagrobek pani Blichard. Może jak się czasami Ala przy nim wypłacze, kiedy wreszcie taka tama jej emocji puściła, kiedy wreszcie może wyrzucić z siebie wszystko to, co nauczyła się przez lata, dusić, tłamsić, skrywać za uśmiechem, wygłupami, butą, taką butą na zewnątrz tylko dla braci. No kochana, puk, puk, stuk, stuk, płaczesz, jęczysz, czy sen, co tam się zadziewa? Kochanie, teraz to może ty byś wstała, co? Co się dzieje? Może jest coś w grze, o czym nie wiem, ale w tej chwili widzę, że Ala jednoznacznie i zdecydowanie jest poruszona i coś strasznego jej się śni. Ala, wstawaj. Sen, z którego nie można się wybudzić, a który jest koszmarem, jest jedną z najgorszych rzeczy i bardzo, bardzo ci współczuję. Zobaczmy, co mamy w lodówce. Na pewno coś tam zbunkrowałaś.
Otwórz, co my tutaj mamy? Sałatka grecka, proszę bardzo. Bierzemy sałatkę grecką, wstajemy i... O, i znowu... Skarbie, bardzo mi przykro. Zaraz postawimy nagrobek. Takimi falami będziesz mogła sobie panią Marię oglądać. No ja też się nie umiem. O mój Boże! <laughs> To jest po prostu genialny... Ja... A! O! Ala, gdzie jesteś? Pokaż się. Siedzisz jeszcze, tak?
Walla Niba.
No, już ci poszło na skupienie. Dobrze, dobrze, ta mata do jogi świetnie działa. Ja ciągle po ścianach dzisiaj chodzę i nawet na kota w tej chwili nie mogę zrzucić. Okropne te ręce są. Rety. Dobrze, że chociaż nie na klacie. Trudno ci i smutno i znowu smutno. Przykro mi, kochanie. Boję się, że jak postawię ten nagrobek, ale może duch się wtedy pokaże, nie pamiętam, mam kompletną pustkę. Dobra, Ala, będziemy się smucić. Aha, pójdziesz tak. No dobra, to ja zrobię tak. Więcej opcji, ogol się, zgulowłosienie rąk na miłość boską. Wiedziałam, że takie coś gdzieś tam istnieje, ale że sama nie mam tego typu problemów, zupełnie mi to z głowy wypada. Ja przyjrzę się z czystej, nieludzkiej ciekawości. Aha, czyli pianka i lecimy. Rety, to wygląda jak taki wyczesywak do kotów, dla kotów. Psów też zresztą, a nie maszynka jakaś gigantoletta to jest. No dobrze, nie będziemy jej w intymnych ablucjach przeszkadzać. Nie wiem, czy ona się będzie automatycznie potem z tych włosów polewać prysznicem. Zrobię to tak. I jeszcze raz pójdę się przyjrzeć temu miejscu, gdzie ten nagrobek chyba w końcu złożę. Pewnie jak będzie mogła się wypłakać przy nim, powspominać, będzie jej dużo, dużo lżej. I wtedy badanie historii pani Marii będzie dla niej takim słodko-gorzkim wydarzeniem, nie tylko gorzkim i bardzo, bardzo przykrym. Dobra, czynię tutaj honory. Czy ona to powinna zrobić? Dodaj do ulubionych. Wyryj epitafium. Hmm. No dobrze by było wyryć. Ja się boję cokolwiek zrobić, tchórzem jestem. Dobra, wyryj epitafium. Prosiłam Ale, aby tutaj podeszła. Zanikł nam ten krzoczur w przyrodzie. Czy to nie ten róg? Ten róg. Biedna Ala. Wyryj epitafium. Mówiliśmy, że to się nie uda. Nie, no co za głupoty.
Pani Mario, pamiętam. Tak. I może tutaj położymy ten nagrobek. Złóż ofiarę przodkom, wzmocnij więź ze światem materialnym, uwolnij ducha w zaświaty, wezwij ducha. Jest skupiona, to może wzmocni więź ze światem materialnym, co by to nie znaczyło.
Jessene.
Nie możesz podejść? To może nawet damy tutaj, mnie jest wszystko jedno. Ważne, żeby to...
Nibui Shabin Miploy. Yaboons as soon as.
Tak.
Oh.
Tu może popłacz troszkę. Wezwij ducha, opłakuj, może ci to pomoże.
<laughs>
No.
Neeb. <laughs>
Jeny, no jak tu się zakochiwać w takich warunkach? Czemu ona nie mogła dojść, bo musi mieć przestrzeń, żeby uklęknąć, tak?
Oh. Oh, Neeb.
Przestawię to później, nie będę jej...
Oh, Grell. <laughs> Bum.
O, rety. Dwa dni? Ojej, ojej, oj.
Muska. No.
Bidulki.
No.
Nie odzywam się, poczuję się nawet tutaj w Simsach taka troszkę zażenowana. Niech sobie idzie i zajmie się sobą. Ala, a później chyba pojedziemy do Zadeckiej, bo biblioteka jest taką ostateczną yy, sprawą. Tam jest mnóstwo danych, tam są maszyny archiwizujące, a Zadecka to jest chodzące archiwum, więc przynajmniej wskaże kierunek, w którą stronę mogłoby to pójść. Chcesz coś czytać? Czytaj, proszę, tu masz, poproszę. Mm, czytaj coś, proszę uprzejmie. Nie musisz tam chodzić, tutaj. Posiedź tutaj.
Uh.
No. Zdjęciom się przyglądasz, jednak idziesz na górę czytać. Dobrze. Do swojego ukochanego kącika w deszcz, tak? To proszę uprzejmie, ja tam w sumie uważam, że kącik jest super, a jeżeli tobie nie przeszkadza, że możesz zmoknąć, nie mam z tym problemu. Na razie, pa pa!
Lena V.
Troszkę niezrównoważona jest dzisiaj Alicja, miota się od skrajnych uczuć w jedną i w drugą stronę.
Ooh, uh, can it? Yibs, you boy. Oh.
W tej chwili jesteśmy u siostry Zadeckiej. Awokado. No dobra.
Begonia. O, to będzie fajne do robótek ręcznych. Cytrynę kup, dwie czekojagody, czerwoną wełnę. No i przekliknijmy to dalej, dalej. Jagoda, krem, majonez, maliny lubię, to dodam. I tak patrzę, ogrodnictwo tom trzeci, dziwna i zakazana genetyka roślin. Patrzę, czy nie ma przypadkiem, ucieszyłam się jak głupi jaki, że to jest kwiat śmierci, a to jest po prostu stokrotka. Dobrze, będziesz miała z czego robić jedzenie. I to będzie pierwszy krok do tego, żeby porozmawiać. Pewnie Zadecka, jak na złość, gdzieś się teraz zbunkruje.
Soul.
Przyjazne, pogawędka, poznaj. Tutaj jakieś interakcje będziemy próbowali robić. Wiesz co? Pokażę jej zdjęcia. To są niemal rówieśnice.
Zishi.
Może wtedy zdradzi ci jakąś tajemnicę, albo powie ci coś, o czym nie byłabyś w stanie się dowiedzieć.
Shippy Sheplet. Plum. Swain. Floy Mashanu. Aw, Yoyo.
A gdzież ty, kobieto, jesteś? A kuku? A tutaj, dobra, popatrz sobie, zobacz, widzisz, takie zdjęcie znalazłam na strychu.
Ooh, Olivia. Ooh. Ah.
No z czego ryjesz? Nie rozumiem. Zaproponuj szalony plan. Ty mi, kochana Agato, powiedz, co tutaj widzę. Deska to jest taka persona, która absolutnie nie pokazuje się wtedy, kiedy jest potrzebna.
Uh-huh.
Romantyczne, przyjazne plotka, przyjazne powitanie. Może coś się dowiemy.
Banning grab. Grelmi with them ball.
Rety, on ma jakieś odjechane zupełnie tatuaże, różowe skarpety wełniane.
Bobinet.
To jest spódnica?
Bongi.
<laughs> Ja się zabiję. No dobra, jest fajnie.
Da Neeb.
Stała się flirciarska. No, aż się boję.
Oh,
No tutaj, tutaj. Dziś babski wieczór. Doskonała okazja, by urządzić sobie wieczorne spotkanie z przyjaciółkami. No, ale nasza Ala jeszcze nie dorobiła się grona fajnych babek, z którymi mogłaby się przyjaźnić. Ja się rozglądam, no już w tej chwili bez nadziei. Wypij tego drinka. Aha, i noc szaleństw nam się już tutaj pięknie wypełniła.
Yanka. Claude.
Może się czegoś dowiaduje, może tutaj rozmawiają sobie. Derek jest bardzo, bardzo długo zakorzeniony w tej okolicy. Być może on uchyli rąbka tajemnicy. To wcale nie musi być chyba Zadecka. Ona tylko robi dużo zamieszania, wali torebką na oślep i nie ma zbyt dużego pojęcia o życiu. Zaślepiona przekonaniem o swojej nieomylności.
No i co? Nie wiem, co na to powiedzieć, ale nie będę się upierać. Gra wie lepiej i przekonałam się o tym setki, dziesiątki razy. Dobra, czyli przestała pić, a Zadeckiej nie ma. Nie będziemy się przy niej upierać. Sądzę, że w tej chwili zebrała już bardzo dużo informacji. Tu półsłówko, tam półsłówko, czasami mały żarcik. Ludzie nie zdają sobie sprawy, jak wiele mówią albo jak wiele mówią, unikając jakiejkolwiek odpowiedzi.
Rubin.
Skarbie, najesz się chipsami na ten słony nastrój, dopakujesz tłuszczu i soli. Dobra, ale nie jesteś już taka osamotniona. Przywitaj się z nią. Tak, no przecież miałeś odchodzić, Dereku, już się w tym momencie z tobą żegnaliśmy, a ty co? Aha. Babski wieczór. No tak, już wszystko rozumiem, Dereku. Czy ja mam zrozumieć, że pozostała jaka ładna simeczka, przyjazne powitanie.
Yips. Arabe.
Dobra, wiecie co, to może jest naprawdę... No zobaczcie, jakie simy są mądre, to, to jest dobry pomysł. Trafiła na babski wieczór, trafiła w grono dziewczyn, które każda nosi ze sobą jakiś problem, jakąś sytuację, z którą sobie nie radzi albo musi poradzić. A wszystkie nadrabiają minę, bo muszą być jakie? Śliczne, pachnieć, nawet kiedy idą do łazienki, używają szarego papieru toaletowego. Tak, to był dobry pomysł. Ona się już dużo lepiej czuje, napiła się drinka, jakieś chipsiory, mimo że lubi zdrowy tryb życia, wyssała i bardzo dobrze. Być mo- popatrzcie, no przecież jak się tej grze opierać? Wymyśliłabym jakiś scenariusz, że ona musi coś z punktu A do punktu B. Sama zarządziła i dzieje się, ja palcem nie dotykam do tej rozmowy. Bardzo to lubię. Pozwoliłam sobie na niewielkie odstępstwo, ponieważ umawiałam się z wami, że to będzie jeden dzień na jeden dzień, mniej więcej tam kilka godzin, to nie jest istotne, ale dzień, doba były klamrą, której będę pokazywać naprzemiennie Ale i Eryka, ale wczoraj Ala większość dnia przepłakała, przesmuciła się, czytała książki historyczne, jakieś wspomnienia. Później usiłowała znaleźć Zadecką, która jej skutecznie zwiała i jedyne co fajnego jej się wczoraj przytrafiło, to babski wieczór. Ale dzisiaj oczywiście Ala jak to Ala, pełna energii dziewczyna, otrząsnęła się, smuci się cały czas tam gdzieś w tle. Sądzę, że jest to proces jak po odejściu każdej bliskiej osoby. Wraca to czasami po miesiącu, dwóch, po jakimś czasie falami, ale Ala w tej chwili Przede wszystkim zachowuje się zgodnie ze swoim charakterem i w związku z tym, że zadecka nam zwiała, pojedziemy do biblioteki w najstarszej dzielnicy, do Wierzbowej Zatoczki. Na razie papa, a za chwilę tam witamy się z powrotem. I tutaj jesteśmy już na miejscu, bez żadnych zbytecznych wstępów, ale zastanawiam się, czym powinna się zająć. Efektami edycji zdjęć. Ze zdjęć na pewno można wyczytać jakieś informacje. W końcu każda epoka i każdy sposób robienia zdjęć zostawia bardzo charakterystyczne znaki. A może metodologia zbierania informacji? Myślę, że metodologia jest taką metodą, takim sposobem, który wymaga cierpliwości, dłubania niemal archeologicznego. Ja sądzę, że Ala bardzo chce szybkich efektów. Idź, Alunia, tu jest upał, nie wiem, czy to jest na upał, twój strój, wszystko jedno. Idź, dziewczyno, pusto i głucho. E, nie, jest kilka osób, łącznie z panią bibliotekarką na dyżurze. No to jest niesamowite, jak ona mi się podoba, ale podobno plotka niesie, że jest osobą wredną. No co, Ala, siadłaś i coś działasz, robisz? Dobra, jedziesz. Bogato tutaj jest? Oczywiście. Zobaczymy, czy się, Alunia, czegoś dowiesz. A powiedz mi, masz ty w ogóle aparat fotograficzny w tych swoich zasobach? Masz. Bardzo się cieszę. Popatrzmy, czy jakaś sympatyczna osoba nie przyjdzie, która mogłaby zostać naszą przyjaciółką. Tu tradycyjne migdalenie w miejscu publicznym. Zejdźmy może niżej, nie będziemy się przez balustradę przewieszać, bo to grozi wypadkiem.
Nazo Yubina. Ukaru. Prumea Hubitu.
Nie wiem, nie wiem dlaczego mówię dziadek na temat tego człowieka, ale jego strój jest taki mniej więcej wujek Staszek w Nowym Jorku.
Whiffaboy. Darzuya.
O, tutaj miłości, miłości odchodzą, bardzo dobrze. Tą rodzinę lubię i niech ona sobie miłościwie panuje. Aha, ty analizę i dyskusję jednak pogłębiłaś, czyli masz jakąś wiedzę, tak? Tu jest jakaś malutka, czyżby to była Spencerówna? Olivia Kim Lewis. Przywitaj się, dziewczynka była fajna, przyjazne powitanie. Marzy mi się taki save, a gdzieś taki miałam, gdzie nie spotykamy zupełnie tych kultowych, znanych nam simów, tylko kompletnie autorka pokusiła się o wprowadzenie do każdego domu zupełnie inną rodzinę niż te, które znamy i w dodatku z całą tradycją, kontaktami, kawał mrówczej pracy, a muszę to odszukać, bo z kim tu moglibyśmy porozmawiać? Może z bibliotekarką, co prawda jest osobą młodą. Ty cały czas tutaj grzebiesz? Cały czas grzebiesz. No i teraz ty też byłaś artystyczną duszą, Oliwio.
Dobra, jeśli można dwie rzeczy robić naraz, co byłoby piękne, ja tutaj przy okazji przyjazny zapytamy o coś.
Oh, dag dag.
Dobra, ale się musimy powitać.
Ha ha!
Dwa pokolenia, młodsze się włącza.
Tuga.
No kochana, jedziesz.
Ibi Wina.
Dobrze, rozmawiaj o koncentracji umysłu, tak uchyl rąbka tajemnicy, co ciebie interesuje. No i że masz taki pomysł, żeby znaleźć tą kobietę, która gdzieś tam wydaje ci się fascynująca, gdzieś odkryłaś jej zdjęcie, tylko kochana, gdzie to szukać?
Lamina Galpa. Ah, Sabao. Perpa Fazu.
Gdzie tego szukać? Analiza i dyskusja są super. Lubię analizę i dyskusję. Wiecie co, niech sobie lubi jak musi.
Robo.
I fotografowanie piąty poziom? No to ja nie mam nic przeciwko temu. Warto byłoby gdzieś zjeść, bo młoda chce zjeść potrawę molekularną i czytać coś. Nie wiem, co się z tobą dziewczyna robi, zrobić coś romantycznego. Wiesz co, najbardziej romantyczne, co mogę ci w tym momencie zaproponować, to jest zejście na dół i skorzystanie. Nie, nie, nie będziesz pomagać przy sprzątaniu, tylko sikniesz sobie po mistrzowsku. Ta biblioteka zaczyna robić na mnie takie buduarowe wrażenie, jak oni się tutaj obściskują, całują, wchodzą w wściekli, wchodzą w interakcje romantyczne, plus ten wystrój, no to tak powiedziałabym. Dobrze, byliśmy w bibliotece i teraz będziemy musieli wybrać się do jakiegoś miejsca, w którym będzie można dopytać fachowca o zdjęcia. Więc ja znowu się muszę pożegnać, papa, na chwilkę i zaraz do Was wracam. Piekło i szatani w Wierzbowej. Może byśmy włożyły coś bardziej... O, garderoba, zmień strój. Mhm. Tutaj będzie gdzieś strój na gorącą pogodę. Bardzo proszę, w tej sukience Cię szalenie lubię i myślę, że to jest troszkę adekwatny strój do miejsca. Obejrzyj. Już na parterze Ala zobaczyła zdjęcie dziewczyny z zasobów, z archiwów pani Blichard. Zobacz mapę, obejrzyj. A my się będziemy musieli pooglądać za jakimś kustoszem. To jest nieprawdopodobne, żeby w Wierzbowej, na razie na kibelek żeśmy trafili i jedną szafę biblioteczną, ale sprawdźmy, czy jest ktoś na górze, czy jest ktoś, kto tutaj oprowadza gości muzeum. Obejrzyj, kochanie, ten obraz wnikliwie. Poprosiłam ją również, aby zrobiła sobie kopię, bo taka możliwość istnieje. Bardzo fajna jest ta parcela, musicie przyznać, z tym tramwajem na bocznicy. Pewnie to jest też eksponat, sądząc po blokadach z dwóch stron.
Sporo się dowiedziała, jak na dzisiejszy dzień, tylko to jest kwestia przepracowania, przemyślenia i zestawienia ze sobą faktów. Cały dzisiejszy dzień Ala poświęciła na zgromadzenie tego wszystkiego, co przykleiła na strychu, na którym kiedyś spała i który kiedyś był przytulnym miejscem. Obstrzyła swoimi notatkami, informacjami całą ścianę, teraz się jej wnikliwie przygląda, a ja myślę, że żadna praca nie pozostaje bez owoców. I co się będzie działo dalej, zobaczymy już niedługo. Ale na razie mówię Wam do widzenia, dobranoc, bo nie wiem, jak Wam wypadło. I serdecznie dziękuję Wam za Waszą obecność. A tu Tutka.